Być może ujadanie NATO pod drzwiami Rosji skłoniło szefa Kremla do złej reakcji i rozpętania konfliktu. Zastanawia się Ojciec Święty, papież Franciszek w kontekście wojny na Ukrainie.
Kolejne kontrowersyjne słowa padły z ust papieża, który kolejny raz jest krytykowany za swoje wypowiedzi.
Od początku napaści Rosji na Ukrainę sporo emocji wzbudza jednak postawa papieża Franciszka I.
Pope is questioning the war's causes, saying the Kremlin was provoked by the, quote, barking of NATO at Russia's door.
On the Ukraine-Russia peace negotiations, Pope Francis expressed skepticism about whether or not the best efforts were being made to bring an end to the conflict.
Drodzy, no w tym czasie majówkowym dostałem sporo takich pytań na temat tego, co papież Franciszek mówi. No i zapytaniu, co ja o tym wszystkim sądzę, no odpowiem tak trochę szerzej, więc najpierw będzie: kiedy papieża bezwzględnie należy słuchać, kiedy papieża bezwzględnie nie należy słuchać, no i w końcu co o tych ostatnich wypowiedziach można pomyśleć. Kiedy bezwzględnie trzeba słuchać papieża? W 1870 roku, na zakończenie Soboru Watykańskiego I, dokładnie 18 lipca, ogłoszono konstytucję dogmatyczną Pater Aeternus, no i tam wyrażono dwa dogmaty. Pierwszy o prymacie papieża, drugi o nieomylności papieża w sprawach wiary i moralności. Więc jeżeli papież ogłasza jakiś dogmat w sprawach właśnie czy to moralności, czy to wiary, to każdy katolik powinien je przyjąć jako obowiązujące i z nim się utożsamiać. Kiedy bezwzględnie nie należy kierować się tym, co mówi papież? No, ponad następcą świętego Piotra jest jeszcze Bóg, więc za każdym razem, gdyby papież powiedział coś w sprzeczności z wiarą, z Ewangelią, gdyby hipotetycznie zaczął głosić, że Jezus nie jest Bogiem, no to wtedy papież głosi herezję, głosi coś, co zaprzecza objawieniu. No i w tym momencie każdy wierzący ma wręcz obowiązek nie słuchać tego, co głosi papież. Drodzy, są więc sytuacje, kiedy nauczania papieża trzeba słuchać bezwzględnie, bo przemawia z wykorzystaniem swojego charyzmatu nieomylności. Teoretycznie może się zdarzyć sytuacja, że papież popadnie w herezję i wtedy absolutnie słuchać go nie można. W przeszłości taka sytuacja nigdy nie miała miejsca, nic nie wskazuje na to, żeby była taka w przeszłości, no ale czysto teoretycznie jest to możliwe.
Co z pozostałymi wypowiedziami? No, drodzy, do każdej wypowiedzi papieża powinniśmy podchodzić z szacunkiem i otwartością, ponieważ jak wierzymy, wypowiada je następca świętego Piotra, którego wyborowi towarzyszył Duch Święty. Oczywiście, no papież jest tylko człowiekiem, więc może być źle poinformowany, może się pomylić, może źle wyrazić, może też dokonać niewłaściwej oceny sytuacji. Dlatego krytyka papieża merytoryczna to nie grzech. My mamy prawo się z papieżem nie zgadzać. Z tym, że w takich naszych ocenach zawsze trzeba być bardzo, bardzo ostrożnym i powściągliwym. W czasach II wojny światowej papież Pius XII był bardzo często krytykowany za to, że otwarcie nie krytykował Hitlera, że nie potępiał Holokaustu. No i przez wiele osób z tego powodu był nienawidzony. Ale po zakończeniu wojny i otwarciu różnego rodzaju archiwów okazało się, że papież oficjalnie niewiele robi, ale bardzo wiele działa na innych płaszczyznach. Michael Hessmann, niemiecki historyk, w książce pod tytułem Pius XII wobec Hitlera napisał: za sprawą ponad 40 interwencji dyplomatycznych, ukrywając tysiące Żydów w samym Rzymie i uzyskując dla nich tyle wiz, ile rządy państw świata były skłonne przyznać, Pius XII uratował życie około 947 tysiącom Żydów, czyli prawie milionowi. W podobnym tonie wypowiada się izraelski teolog Pinchas Lapide, tak się chyba czyta jego nazwisko. On z kolei napisał, że Kościół Piusa XII uratował od pewnej śmierci z rąk nazistów 860 tysięcy Żydów. Trochę jest rozbieżności w liczbach, ale to i tak całe mnóstwo. Liczba ta dalece przekracza efekty działań innych instytucji religijnych czy akcji ratunkowych podejmowanych przez państwa. I też ten sam historyk uważa, że otwarta krytyka Adolfa Hitlera doprowadziłaby do katastrofy. Więc drodzy, no, z perspektywy czasu to zachowanie Piusa XII okazało się dużo bardziej zrozumiałe, ale przede wszystkim odkryto jego inne liczne działania. Co do sytuacji na Ukrainie, no, niektóre wypowiedzi Franciszka rzeczywiście budzą bardzo wiele emocji. Niedawno papież na Twitterze napisał: trzeba płakać na grobach. Nie zależy nam już na młodych, napawa mnie bólem to, co się dzieje. Nie uczymy się. Niech Pan zmiłuje się nad nami, nad każdym z nas. Wszyscy jesteśmy winni.
Drodzy, no to bardzo poruszyło wiele osób, no bo pojawiły się pytania, czyli co, teraz ci wszyscy, którzy giną na Ukrainie, też są winni? Te kobiety, dzieci, które widzimy w Polsce, w ośrodkach dla uchodźców, oni też są winni? Drodzy, no na pewno nie o to papieżowi chodziło. Ale jeżeli popatrzymy tak trochę szerzej, no skąd Rosja ma pieniądze, skąd ma takie nowoczesne podzespoły w swoim uzbrojeniu, kto wybierał konkretnych polityków, to wtedy trochę inaczej to wszystko potrafimy zrozumieć. Oczywiście pytaniem otwartym pewnie będzie, czy to zostało rzeczywiście powiedziane w odpowiednim momencie, w odpowiedni sposób, ale no nie można papieżowi odmówić w tej wypowiedzi racji. Dużo trudniej oczywiście odnieść się do słów papieża, w których mówi o szczekaniu NATO pod drzwiami Rosji, które mogło wywołać gniew Putina. Chociaż Zbigniew Nosowski, redaktor miesięcznika Więź, który analizował całą treść wywiadu, w którym padła ta wypowiedź, a nie tylko jego fragmentu, no zwraca uwagę, że akurat to zdanie papież wypowiedział, podając możliwe motywy, którymi kierował się Putin. Więc w wywiadzie padło pytanie, skąd ta wojna, no i papież, tak tłumaczy to redaktor Nosowski, miał powiedzieć, że no, zdaniem Putina właśnie to bycie NATO przy jego granicach wywołało jego furię, wywołało jego agresję. Więc papież nie mówi, że to jest powód agresji Rosji na Ukrainę, tylko że zdaniem Putina to było przyczyną. No ale media dosyć często biorą jakiś bardzo krótki fragment wypowiedzi bez tego kontekstu i na podstawie tego budują całą narrację. Także drodzy, oceniając poszczególne wypowiedzi papieża Franciszka, naprawdę zachowajmy dużą ostrożność, ale też dostrzegajmy wszystko to, co papież robi dla Ukrainy. On tam wysyła pomoc humanitarną, wysyła swoich kardynałów i robi jeszcze pewnie masę rzeczy, o których nie wiemy. Całość być może poznamy dopiero za jakiś czas. Na pewno jednak w osądach powinniśmy być bardzo ostrożni i poczekać z ostateczną oceną wszystkich jego działań. Drodzy, tyle na dzisiaj. Bardzo Was proszę o modlitwę o pokój na świecie, a także za papieża Franciszka. No i starajmy się pomagać wszystkim uchodźcom, którzy teraz przebywają w naszym kraju. Wszystkiego dobrego. Dzięki wielkie wszystkim, którzy mnie w jakikolwiek sposób wspierają. No i zapraszam na czwartkowe rozmowy online. Informacja o nich jest zawsze na Instagramie oraz na fanpage'u na Facebooku. Wszystkiego dobrego. Z Bogiem.